W sobotę 29 listopada do Lubania z wizytą roboczą przyjechał wiceminister rozwoju i technologii Michał Jaros, który spotkał się z członkami i sympatykami lubańskich i powiatowych struktur Koalicji Obywatelskiej oraz przedstawicielami władz miasta i powiatu lubańskiego.
Będziemy rozmawiali o tym, co jest ważne i w Polsce, w naszym regionie, ale też w powiecie lubańskim, w Lubaniu. Jak reagować na te sytuacje, które mają miejsce w tej bieżącej polityce. Mam na myśli o tym też na ten spór prezydenta z rządem. Prezydent zawetował już 15 ustaw i to jest niepokojące. Ale też o wyzwania, które są takimi wyzwaniami geopolitycznymi, bardzo ważnymi z perspektywy budowania takiego nie tylko poczucia bezpieczeństwa, ale pewnej odporności naszego państwa w każdym wymiarze i w tym wymiarze centralnym, ale też w tym wymiarze regionalnym i lokalnym, powiatowym czy gminnym.
Michał Jaros podkreślił, jakie obecnie są priorytety naszego kraju i jaka jest w tym obszarze rola samorządów.
Te priorytety są określone, czyli bezpieczeństwo, bezpieczeństwo i jeszcze raz bezpieczeństwo, a to bezpieczeństwo też będzie wymagało takiego zaangażowania władz lokalnych, takiej współpracy, pewnej synergii w działaniach, budowanie też takiego obowiązku wśród każdego z Polek i Polaków do takiej włączenia się w cały proces przygotowania państwa polskiego na różne scenariusze. Nie ukrywam, że to, co jest istotne w tym wszystkim, to to, że każdy nie musi bronić ojczyzny z bronią w ręku, ale przede wszystkim może przygotować się na różne sytuacje, bo tak jak będziemy gotowi, tak będziemy z taką siłą będziemy odstraszali przeciwnika. I to jest, myślę, że dzisiaj priorytet, który stoi przed każdym z nas.
Wiceszef resortu rozwoju i technologii zwrócił również uwagę na kwestie gospodarcze i wysoką pozycję Polski na światowej arenie gospodarczej.
Polska jest 20. gospodarką świata. Nie możemy się na tym zatrzymać, ale też pamiętajmy o tym, że są za nami ci, których przeskoczyliśmy i oni na pewno nie będą nam odpuszczali. W związku z tym mamy wiele wyzwań, które stoją przed nami. To też transformacja energetyczna. Mówiliśmy o tym, że będziemy dbali o nasz region, że zmienimy i zmniejszymy obciążenia dla KGHM-u. Mówię oczywiście o podatku miedziowym.
W trakcie spotkania poruszono zagadnienia związane z transformacją Zagłębia Turoszowskiego w Bogatyni i prac tzw. Subregionu Turów, w którym aktywnie uczestniczy zarówno samorząd powiatu lubańskiego, jak i miasta Lubań.
Nie można zapomnieć o kompleksie Turów. Trzeba mieć na to pomysł i my ten pomysł mamy. Jest to zapisane w strategii PGE. Najpierw Te bloki parowo-gazowe, a docelowo SMR, czyli mały, średni reaktor, który może powstać, zostać zlokalizowany w Turowie i dać kolejne lata życia i funkcjonowania następnym generacjom ludzi, którzy pracują i tworzą dzisiaj elektrownie i kopalnie Turów.
Mówimy o transformacji energetycznej, ale nade wszystko o transformacji społecznej, która tutaj na naszym terenie wkrótce będzie musiała mieć miejsce, ponieważ jak wiemy, kompleks Turów za najpóźniej 20 lat przestanie tak naprawdę istnieć w takiej formie, jaką dzisiaj widzimy.
Podczas rozmów poruszono również tematy dotyczące rozwoju Dolnego Śląska.
Wiadomo, że zawsze trzeba pamiętać, że mamy wiele lat zapóźnień, jeśli chodzi o infrastrukturę drogową, kolejową, a to też wielkie wyzwanie, które stoi przed władzami lokalnymi, regionalnymi.
Minister Jaros zwrócił uwagę na duży potencjał Lubania odnośnie ewentualnych inwestycji zbrojeniowych.
Na pewno Lubań, cały Dolny Śląsk to jest taka głębia operacyjna i myślę, że tutaj jest przed nami też przygotowanie naszego regionu na nowe inwestycje, to również te inwestycje w zakresie obronności, nie tylko poprawę bezpieczeństwa i zapewnienia bezpieczeństwa mieszkańcom, ale też obudowę zakładów, które mogłyby być takim filarem naszego bezpieczeństwa. Mamy kilka zakładów w Polskiej Grupie Zbrojeniowej, ale też są przedsiębiorstwa prywatne, one prężnie się rozwijają. Myślę, że Lubań mógłby na tym skorzystać. Pewnie o tym będziemy się rozmawiać. Jak zapewne Państwo wiecie, dzisiaj można lokować te inwestycje i korzystać, mówię o inwestycjach w sektorze zbrojeniowym i korzystać z różnego rodzaju zwolnień, tak jak w przypadku innych przedsiębiorstw, które w Polsce inwestują, inwestowały i będą inwestowały.
Po zakończeniu spotkania minister Jaros wziął udział w odbywającym się w Trecie pchlim targu.